Siemanko, siemanko. Dzisiaj vlog z chlewni. Trochę porozmawiamy o, o tucznikach, o prosiaczkach, warchlaczkach, jak to teraz się prezentuje, jakie plany, co tam dalej będzie z tym związane. Kto tam śledzi społeczność, to już mniej więcej wie, bądź TikToka. Ale ci, co nie śledzą, to tak. Tutaj tak się prezentują sztuki między sześć a siedem tygodni. Zaczynamy od pierwszej grupy, maciory pozabierane. Na dzień dzisiejszy wartość tych warchlaków jednej sztuki około czterysta do czterystu trzydziestu. Tak mniej więcej chodzą na O L X-ie. Tutaj. O, niech się wyostrzy. Akurat słońce zaszło. No widzicie, jaka różnica. Niby ten, ten sam wiek tak naprawdę, a te już ładnie się pompują. Ogólnie jeśli chodzi też o ostatnie sprzedaże, to jestem bardzo, bardzo zadowolony, jak to powychodziło. Średnie mięsności około pięćdziesiąt osiem procent w Animexie powychodziły. Także dopłaty były pod, pod dziesięć groszy. Wagowo też przedział było, tam się kręcił około stu do stu dziesięciu na W B C. Te tusze. Tutaj co, lożka na sprzedanie, trochę ją tuczymy, żeby nie sprzedawać samych gnatów, tylko żeby ta maciora miała wygląd do sprzedaży. Zboże tanie, więc jak najbardziej trzymać. Tutaj sztuka pokryta około dwa tygodnie temu. Za tydzień będzie sprawdzane, czy na trzeci tydzień powtórzy. Mam nadzieję, że nie, bo ładnie widać się troszeczkę zaokrągla. Także mam nadzieję, że załapała. Kryta P B Z-em. Na pierwszy rzut zawsze kryjemy P B Z-em, żeby te porody były łagodne, niczym mięsnym. Tutaj mamy, przechodzimy do kolejnej. Jest też już starsza maciora, nie wiem, czy dam jej ostatnią szansę, czy jeszcze, czy już też będzie do podtuczenia i na sprzedaż. Tutaj mają około chyba trzech tygodni to te. Trzeba ich dzisiaj wykastrować, oznakować, kolczyki powbijać, przeszczepić od robaczków, odrobaczyć.
I już też zaczynają pobierać yy, śrutę. Dostają koncentrat z L N B osiem trzy pięć dziewięć. Yy, także yy, tutaj ta maciora dylemat, czy ją zostawiać, czy nie. Yy, wszystko będzie zależało od tego, jak młode maciurki, które przejdziemy dalej, wam pokażę, <clears throat> które tam pozałapują. I od tego będzie zależała decyzja. No i tutaj też trzy sztuki ogólnie odsadzone. Już maciurki pokryte. Tutaj jeszcze docelowo przetrzymamy ich tydzień, dwa, żeby się zaaklimatyzowały bez maciur. Wiadomo, zawsze dodatkowe stresy yy, nie służą nam przyrostom, więc tutaj jeszcze posiedzą z tydzień, z dwa i dopiero będą szły na tuczarnię. Będziemy przewozić. No już ładnie wy, wy, ten, wy, wyjadają. Już tutaj ten autokarmik jest za mały, takie dwa kociołeczki od zakwaszacza dwukilowe, czterokilowego wchodzą i tak naprawdę no już ładnie pobierają i chciałbym ich tutaj jak najdłużej przytrzymać. Zobaczymy, jak to będzie uciążliwe, bo nie ukrywam, że usuwanie ręczne obornika co drugi, trzeci dzień, żeby po prostu w tym nie ryły i tutaj miały porządek, czystość. Ja zawsze lubię dbać o ten właśnie porządek, czystość i yy, o to właśnie mi chodzi, żeby to jak najbardziej utrzymywać. No i co? Przejdziemy może do y, pomieszczenia z maciorami, gdzie teraz są odsadzone. No i co? Jaki dalszy plan na rozwój? No odbudowujemy stado. Y, taka padła decyzja, no i co będzie, to będzie. Mam nadzieję, że tego nie będę żałował. Y, tak naprawdę się z tym spóźniłem. W czasach kryzysu powinno się y, odmładzać już stado. Czyli wymieniać stare lochy na młode, żeby jak już ten dołek minie, żeby po prostu już ruszyć z kopyta z dobrymi maciurkami. O właśnie, tutaj się ustawiły te trzy sztuki. Też już pokryte. Bardzo ładnie się łachały, wystąpiła u nich ruja. Dostały po dwa nasionka. Tam nic z tyłu nie wypływało, więc powinno być ok. Zostały one właśnie przewiezione z jednego końca tutaj do drugiego. W tym samym czasie zostały przewiezione te stare tutaj od tamtych młodych i po prostu wystąpiło bardzo fajne zjawisko tutaj łachania się wszystkich sztuk.
Także tutaj też ta pokryta, ta pokryta, tak, ta była kryta yy, Petrem z Durokiem. Potem jeszcze dokupowałem nasienie dodatkowe, bo naprawdę trzy dni miała ruje, a każdego dnia po prostu się starałem dawać po jednym nasionku i yy, dokupione było jeszcze czysty Petren. Yy, tutaj ta kryta yy, Maxter. Też kupujemy to, co jest po prostu u nas dostępne yy, na dzień bieżący, bo jeśli nie jest dostępne, to trzeba jechać pięćdziesiąt parę kilometrów po nasienie, bliżej nie ma. Tutaj niestety ta sztuka wystąpiła u niej ruja, ale coś tam w środku miała nie w porządku. Nasienie, co się jej dało, to wszystko z tyłu wypływało, więc coś nie tak. No i czekamy, przepuszczamy ją. Na pewno trzeba będzie ją pilnować za trzy tygodnie dokładnie, co tutaj z niej wyniknie. No szkoda by było, żeby ta się zmarnowała, bo ona jest po pierwszym wyproszeniu. No i coś tam po prostu w środku nie tak, że ten świderek nie chciał w odpowiednie miejsce wjechać i po prostu wypadał. No i te nasienie też, co się wpuściło, to wypadało. Także tutaj liczę na te trzy sztuki. No i tutaj jest jeden jeszcze tak jakby tucznik, więc też do sprzedania będzie. To razem go sprzedamy z tą maciorą. Jak i tutaj jeszcze też jedna sztuka. Czyli w sumie maciurka jeszcze do sprzedania i dwie sztuki. Młode lożki yy, kryte też P B Z i co tam było jeszcze dostępne? W B P chyba. Dwa nasienia W B P jeszcze były. Także pokryte yy, P B Z i W B P. Też już tutaj łapią pod sto czterdzieści parę kilo. No nie nadawały się do sprzedaży z tamtymi sztukami, co odjechały wcześniej. Dlatego też zostały, żeby nie były za małe. No i teraz tam będzie potrącenia może dwadzieścia czterdzieści groszy. To tam już na dwóch sztukach nas to zbytnio, yy, zbytnio nam to nie przeszkadza. I co tutaj odnośnie yy, tych maciur? Wracamy do stanu stada siedem osiem maciur, w zależności jak połapią. I tego się będziemy na razie trzymać. Trzeba wejść w pełną obsadę z powrotem. Także dopiero jakieś pierwsze sprzedaże z tej pełnej obsady <clears throat> to pod koniec roku około, więc jeszcze kawał czasu. Tutaj jeszcze właśnie posiedzą tydzień, dwa i potem w te miejsce yy, poprzewozimy tamte na dwukółeczce, a te po prostu pozabieramy. Yy, też w tym tygodniu była kontrola yy, z bioasekuracji, wszystko oczywiście na plus, ok, także jak najbardziej można dalej chować.
Nie ma żadnych tutaj zakazów, nakazów. Wszystko jest przestrzegane i spełniane, także to ok. Już się przy-, przyzwyczaiłem do tej kontroli po trzy w roku, także yy, co nam teraz odeszło? Yy, ogólnie już nie musimy stosować maty we wjeździe, wystarczy tylko i wyłącznie yy, dezynfekcja kół, jak przy przyjeździe jakiś pojazd do odbioru tych po prostu sztuk. Yy, co tam dalej? Yy, ogólnie podsumowanie tutaj sprzedaży. Yy, zostały sprzedane prawie wszystkie sztuki od tych maciur. Yy, mięsności na poziomie średniej pięćdziesiąt osiem procent. Tam naprawdę były jeszcze yy, wybitne sztuki, bo po sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt dwa procent się trafiały. Dlatego średnia pięćdziesiąt osiem, bo też i się trafiały pięćdziesiątki szóstki, tak? I nawet poniżej pięćdziesiątki szóstki tam niektóre, no ale też nadrabiały te powyżej sześćdziesięciu, dlatego średnia pięćdziesiąt osiem. Średnia cena, jaką udało nam się za nie wszystkie uzyskać, to dziesięć sześćdziesiąt. Yy, oczywiście netto, więc yy, i mówimy tutaj o W B C. Yy, także jak już wychodziło tysiąc dwieście, tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych za sztukę, to już wam powiem, że naprawdę bardzo fajnie odbijamy się od dna z tą trzodą. No ale też słyszałem, że i yy, po prostu w sklepach też sporo gdzieniegdzie podrożało, spore różnice są w cenach na kilogramach. Także też wykorzystują sytuację. Młody, mówię, młody warchlak, yy, ponad czterysta złotych już, taki dwadzieścia pięć kilo około. Yy, no to i tutaj też musimy brać tysiąc dwieście, to jest naprawdę już fajna, fajna przebitka, jeśli chodzi o ceny aktualnych zbóż. Chciałbym teraz chować pełną obsadę, żeby nie sprzedawać tego zboża poniżej już tak naprawdę z tysiąca złotych za tonę. Bo nie wiem, czy za pszenicę już tyle dostaniemy, nie dzwoniłem, nie interesuję się na razie. Co się uda, to spasiemy. Yy, także plan na odbudowę ambitny. A co nam czas pokaże, jak długo się ta górka utrzyma, tego nie wiadomo. Na niemieckiej giełdzie jeszcze do góry poszły teraz ceny, więc myślę, żeby jeszcze więcej jak te dziesięć sześćdziesiąt dostał. Może teraz propozycja by już była pod jedenaście złotych. No ale nie mamy co praktycznie sprzedawać. Tutaj już pójdzie do lokalnego te sztuki, żeby się po prostu tam nie bawić w Animex, bo też do nie przyjeżdżają po małą ilość. No i tak jak widzicie, no jak tu ma nie być mięsności, jak zobaczcie jaki kaban zbity, no tu musi być pięćdziesiąt osiem procent. Gdzie tu jest zatłuszczenie? Ładna, szeroka szafa.
Także co? Dajcie znać w komentarzu, jak tam u was sytuacja. Ja w okolicy już się utrzymuję. Jeden z nielicznych, co chowam. Reszta wykasowała, nie ma chęci po powrotu nawet mimo sprzyjających cen. Yy, także tutaj u mnie jest szybka decyzja z odbudową. No i lecimy z tematem, zobaczymy. Szkoda mi patrzeć było na te kojce puste. Będą prosiaczki śmigać i do usłyszenia.